Bardzo się cieszymy, bo naprawdę to zwycięstwo nam było potrzebne. Okazałe, co prawda, 4-0, niemniej jednak mogło być jeszcze większe. Drużyna Neptuna troszeczkę w pierwszych fragmentach może tego meczu sprawia jakieś kłopoty, ale później widać, że mój zespół naprawdę dzisiaj podeszedł bardzo, bardzo skoncentrowany i zmobilizowany. Dużo sytuacji mieliśmy, z czego te cztery, o których wspomniałem, wykorzystaliśmy. Na czwarta bramka mianowanego to było naprawdę stadiony świata, coś cudownego.